Wy... O, wyjechałem mu!
Nice one. Almost hurt.
O!
You looking for this?
Jeszcze raz. Góra, lewo, góra! Dobrze. Lewo, lewo, dół.
All right. Playtime's over.
Ej, tak to nie, kurwa. Przecież kosę wyjął, kosę wyjął. Spieprzaj. A to jest podłączone! Pi, nie, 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 bo mnie porazi. O, mówiłem, poraziło go. I ją też w sumie. U. No.
Oh, there we go.
Oj.
Is that the little thing we're fighting over? Oh, huh? What?
No nie da się tego zrobić.
That, what's that?
Jest, ale dostanę i tak za to achievement. Że bez pomyłek.
Wanna be the hero? I don't like it.
Oho, przyszedł kolega. To już skocz do tej wody. Co za dureń. Co za dureń. Ucieczka! Ucieczka! O kurde. Oho. Y, ratuj ją! O. Dostałem za to achievementa, że ją uratowałem. Aj, po puszce, aj, aj, aj. No ale uratowałem ją. Odpalajcie łódź! Odpalcie to! Dawaj. Let's go! O, dawaj skacz! Pięknie. Doskoczyłem. Ja pierdzielę. Ale nie było to jakieś ciężkie. I dostajemy osiągnięcie za bezbłędne quick time eventy. Ale zostałem za to achievement, że zrobiłem to bezbłędnie. Świetnie. Udało się uciec z wyspy łodzią. Niestety embriony zostały zniszczone, przez co Nima Cruz nie będzie mogła zapewnić córce lepszego życia. Ale nagle Jessica otwiera skrzynię, w której znajduje sporą sumę pieniędzy, którymi Nima najprawdopodobniej będzie mogła pomóc swojej córce. Oraz otrzymujemy osiągnięcie.